Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzisiaj chcemy przedstawić dwie książki. Ortografia w wierszykach. U z kreską oraz Rzet. Autor Tomasz Elbanowski, ilustracje Małgorzata Flis. Witaj, Staszku.
Hej!
No dobra, ortografia. Czym taka książka się, te książki się wyróżniają?
Wyróżniają się tym, że są napisane w wierszykach. Te wierszyki bardzo fajnie się zapamiętuje, bardzo łatwo, chociaż niektóre są takie długie, że ich się nie da. Ale trzeba zwrócić tutaj uwagę na to, że w ortografii Z z kropką nie znajdują się wyrazy RZ, no chyba że taki jakiś malusi wyjątek. A w ortografii U z kreską nie pojawia się raczej U otwarte.
No świetnie. Słuchaj, a powiedz mi same zasady pisowni tych liter są tutaj jakoś wyjaśnione?
Są na końcu jest, zależy jaka to książka, jeśli to jest rzecz z kropką, to są wyjaśnione zasady na końcu rzecz z kropką, a na końcu ortografia U z kreską są zasady pisowni U z kreską.
Okej, a czy ty znasz te zasady?
No ja tak, znaczy może znam, ale jakoś mi tak zanikają.
Mhm. Czy te książki są pomocne w nauce właśnie ortografii? Jak uważasz?
Tak, tak. Bardzo, bardzo moim zdaniem są pomocne, mogą nam pomóc i chciałem też tutaj powiedzieć, że na końcu, jeszcze dalej po tych zasadach jest słownik. Taki słowniczek mały, właśnie z wyrazami z daną literą.
Mhm. A czy to jest książka tylko dla uczniów?
Że no nie tylko dla uczniów, moim zdaniem też dla mniejszych dzieci, bo moje rodzeństwo też te wierszyki słuchało, też sobie można przećwiczyć te potem wyrazy. To jest w ogóle takie do ćwiczenia właśnie tej pisowni.
Rozumiem, czyli ma dwojakie zastosowanie. Można się uczyć ortografii, bądź też słuchać jako po prostu zwyczajnego wierszyka dla maluchów w sam raz.
Tak.
Jak się spisała ilustratorka?
Ilustratorka się spisała dobrze, bardzo, bardzo ładne rysunki moim zdaniem. Bardzo mi się te rysunki podobały. Bardzo ładne, kolorowe i naprawdę tutaj się ilustratorka postarała. Książka zachęca do tego, żeby poznać takie znaki w polskim alfabecie, których nie ma w innych krajach, bo w innych alfabetach raczej nie ma U z kreską albo Z z kropką. Moim, no raczej na pewno. I właśnie ta książka zachęca do poznania takich właśnie polskich znaków.
Poprawnej pisowni.
Tak. Polecam wszystkim te książki, to świetna zabawa i nauka.
Dziękuję.
Pa!